Witam w kolejnym Let's Play, Zagrajmy w Dark Sector. Szczerze mówiąc, ja nawet nie pamiętam, gdzie skończyliśmy. No co jest? Pojedynczy gracz. Dobra, kontynuuj. Aha, to tutaj skończyliśmy ostatnio. No dobra, to schodzimy. A, to, to te pro zombie. Dzisiaj pójdzie mi chyba dużo lepiej. Dobra, skończyło się. Dobra, chodźcie tu. No, czekam na was. No, chodź tu, giń. Więcej was nie było tu. A, help. No, nie ma to jak ten, przewalić komuś z toporka. Jakie to wytrzymałe. No giń, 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 giń. No zgiń się wreszcie. Walka wręcz. Nareszcie. O, drzwi się otworzyły. No i następna porcja. Dobra. Udało się pocisnąć, biegniemy dalej. Dobra. Co to jest za dźwięk? Dobra, idziemy dalej w takim razie, o. Ciekawe, czy ich będzie więcej. O, jakaś teczuszka. Podwójny strzał. Ui! Jest tu coś jeszcze? Nie ma, no dobra. No tak, nie ma to jak nie trafić. W końcu. No nie ma nic ciekawego. Dobra, to idziemy dalej. Co to jest? Winda? O, winda. No zamknięta na kłódkę.
O, lol, o. <laughs> Dobra. Tu coś jest? To jest jakaś znowu teczuszka. Skrzyneczka, teczuszka. O, nowa umiejętność. Chyba się coraz bardziej mutuje. I po co mi to jest? Co to za głos? Znowu zapisywanie? Ale powiedzcie mi, co to jest za głos. Znowu strzelają. Yeah! Jaka zabawa! Chyba za daleko są. Headshot. Ty gin. Kurczę, nic nie widzę. No pod jakim ostrzałem jestem w ogóle? Jezu, dużo ich jeszcze tu zostało. Jak tak dalej pójdzie, to zaraz zginę. A to co to za typ? Wow, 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 wow. Z granatu oberwałem. Dobra, może najpierw się zajmę tym typem z tarczą. No chodź tu. No giń! Nareszcie. Dłużej to trwać nie mogło. Jeszcze jeden. Chodź tu. Ale go przyciąłem ładnie w pół.
No znowu. Przecinamy w pół. Dobra, jest was jeszcze więcej? Gin. Dobra, następny zabity. Jest tu coś ciekawego? Ta muzyczka mnie denerwuje. O, pieniądze. No tak, próbują do mnie strzelić, jak jestem w jakimś pomieszczeniu. Biegnij. Wow, skąd? On jeszcze żyje? Noż! Kurczę! Właśnie w takim momencie musieli mnie zabić. Powoli nam się czas skończy. Tak, tak, tak. Power is power. Jaki ostrzał! No i co ja mam tu zrobić? No kto mi tu powie? Spróbuję tak. Zabiłem go? Nie, zraniłem tylko. Kurczę, ta, tam nie doleci. Muszę się zbliżyć. Teraz. LOL! Jaki fail. Dwóch, jeden. Ale tego to powinienem tak załatwić. Dobra, zaraz ten typ z tarczą powinien biec. Tutaj. Jest, biegnie. Wiem, jak go załatwię. Kurczę. Gdzie on jest? Tak go powinienem trafić? Brawo. Raz lepiej mi z nim poszło. Jeszcze ten. Jeszcze jeden. Oni wychodzą i wychodzą, jakby mama ich porzuciła.
Dobra, zjedziemy na dół. Tutaj ich z kilka powinno wyjść, tak jak wtedy. Zrobiłem w taki sposób. No lol, a teraz nikogo tu nie ma. To idziemy po kasę. Hmm. Dobra, tu była kasa tylko. Bierzemy kasę i idziemy stąd. Właśnie czas mi się skończył, więc do zobaczenia w następnym e, let's play.